W dwa tysiące dziewiętnastym roku zapotrzebowanie na węgiel kamienny w Polsce spadło do najniższego poziomu właściwie od końca drugiej wojny światowej. Górnictwo sprzedało tylko pięćdziesiąt osiem milionów ton tego surowca, podczas gdy na początku tej dekady sprzedaż przekraczała siedemdziesiąt milionów ton. Tylko w ciągu ostatniego roku energetyka spaliła o trzy miliony ton węgla mniej i ten trend utrzymuje się już od kilku lat i zapewne będzie się utrzymywał. Do pracy wchodzą nowe bloki węglowe, które są dużo bardziej sprawne i zastępując te stare bloki węglowe, nawet przy produkcji tej samej ilości energii elektrycznej, potrzebują dużo mniej węgla. Natomiast dodat-, dodatkowo dochodzi nam wzmożony import energii elektrycznej, ponieważ wszędzie w Europie Środkowej energia elektryczna na rynku hurtowym jest tańsza. No i dodatkowy czynnik to rozwój odnawialnych źródeł energii. W tamtym roku zakończyliśmy duże aukcje i dla fotowoltaiki, i dla turbin wiatrowych. W tym roku także przewidziane są kolejne aukcje, między innymi dla fotowoltaiki, które będą znowu skutkowały tym, że o kilkaset tysięcy, a pewnie przynajmniej o kilka milionów ton w horyzoncie najbliższych lat spadnie zapotrzebowanie na węgiel energetyczny.